Gość poranka. Zaprasza Piotr Czaplicki.
Dzień dobry, rozpoczynamy program Gość Poranka. Dzisiaj ze mną w studiu jest brat Marcin Mosakowski ze Zgromadzenia Braci Serca Jezusowego. Szczęść Boże, witam serdecznie.
Szczęść Boże, kłaniam się nisko.
Bracie Marcinie, na początek chciałbym zapytać o, o zgromadzenie, do którego brat właśnie wstąpił. Jak, jakie to zgromadzenie, gdzie jest główne, główna siedziba tego zgromadzenia? Gdyby mógł brat nam przybliżyć historycznie też to zgromadzenie.
Oczywiście. Założycielem naszego zgromadzenia jest brat Andrzej Stanisław Kubiak, który urodził się na ziemi wielkopolskiej. Datą naszego założenia jest dwudziestego pierwszego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku. Jest to data dnia erygowania naszego zgromadzenia. Pełna nazwa naszego zgromadzenia to Zgromadzenie Braci Serca Jezusowego. Dom generalny z- znajduje się w Puszczykowie koło Poznania.
Chciałem zapytać, jak brat przygotowywał się do ślubów i jak długo to trwało też?
Do zgromadzenia wstąpiłem dwudziestego dziewiątego sierpnia, święto świętego Jana Chrzci-, męczeństwo świętego Jana Chrzciciela w dwa tysiące piątym roku. Przez pół roku miałem mm, formację taką podstaw-, postulat był. Mm, taki pierwsze pół roku, żeby zapoznać się ze zgromadzeniem. Potem było przyjęcie do nowicjatu. Pierwszy rok nowicjatu to jest rok kanoniczny i trwa przez cały rok. Nowicjusze pierwszego roku chodzą w koloratce, w czarnej koszuli w koloratce. Natomiast drugi rok nowicjatu to już są obłóczyny. I nowicjusz drugiego roku przyjmuje habit zakonny opasany skórzanym paskiem. Potem jest y, sześcioletni juniorat, który kończy się y, ślubami wieczystymi. Przed ślubami wieczystymi w czasie no, y, junioratu są y, pierwsze śluby i co roku każdy juniorat odnawia te śluby co roku aż do wieczystych. Na szóstym roku junioratu są śluby wieczyste. Przed złożeniem czy pierwszych, czy kolejnych ślubów, czy nawet wieczystych, yy, każdy brat yy, juniorat musiał yy, odbyć siedmiu, yy, siedmiodniowe yy, takie ścisłe rekolekcje zakonne, które odbywają się w domu generalnym.
I brat tę całą drogę przeszedł i złożył już śluby wieczyste.
Wieczyste.
Natomiast odwiedził brat Ciechanów, ponieważ jest tutaj z pochodzenia ciechanowianinem, jest parafianinem parafii farnej i także uroczystości odbywały się w kościele farnym w Ciechanowie.
Tak. W kościele farnym świętego Józefa w Ciechanowie była msza święta jako dziękczynienie za dar powołania i za łaskę ślubów wieczystych.
Złożył, złożył brat śluby w roku, który jest szczególnym rokiem, rokiem konsekrowanym, życia konsekrowanego.
Dzięki inicjatywie Ojca Świętego Franciszka rok dwa tysiące piętnasty jest rokiem osób konsekrowanych. Ten rok się rozpoczął w listopadzie dwa tysiące czternastego, a skończy się drugiego lutego dwa tysiące szesnastego roku.
Czyli nie wiem, czy dobrze, dobrze zrozumiałem, że brat składał śluby w konsekrowanego.
W roku życia konsekrowanego.
Także tutaj się zgadza wszystko.
Tak. Jeszcze dodam, że w tym roku przypada yy, yy, dwieście pięćdziesiąta rocznica ustanowienia święta Najświętszego Serca Jezusowego.
Czyli to wszystko składa się bardzo pięknie właśnie w tym czasie.
Tak.
Chciałbym brata zapytać, jak brat znalazł zgromadzenie Braci Serca Jezusowego, ponieważ jest dość oddalony od Ciechanowa i nie, może nie każdy tutaj w tym rejonie Polski je znać.
Najbliższe placówki tutaj na ziemi mazowieckiej to mamy w Warszawie. Ale ja braci nie poznałem w Warszawie, tylko przez prasę katolicką. Jako ministrant przez dziesięć lat służyłem w kościele farnym. No i miałem za zadanie yy, po zakończeniu mszy świętej sprzedawać gazetę. I w, i w tym czasie była, pre, yy, była prenumerata tygodnika Niedziela. I w, yy, i w tej gazecie, w tym tygodniku yy, były trzy artykuły na temat naszego zgromadzenia. Z okazji siedemdziesiątej piątej rocznicy powstania i jeszcze był artykuł na temat brata Mariana Markiewicza, yy, na temat yy, konklawy, jak to się zaczęło, bo nasz brat zawiózł z domu, z kolegium pa- papieskiego polskiego z Awentynu Jana Pawła drugiego jeszcze jako kardynała Wojtyłę na konklawę.
Pierwsze głosowanie nieudane, chyba za drugim y, się udało. No i właśnie tam jest takie, było kiedyś takie zdjęcie, jak już papież Jan Paweł drugi za nosa złapał naszego brata i mówi, to ty byłeś winowajcą, bo mnie zawiozłeś. I, i też był artykuł poświęcony właśnie temu wydarzeniu.
To ciekawa historia. Na pewno wyróżnikiem braci Serca Jezusowego jest zielony pas, którym są przepasani. I tutaj też myślę, że, że jeżeli ktoś, ktoś już miał do czynienia z braćmi, to zapamiętuje ich dzięki temu zielonemu pasowi. I tutaj też wiąże się z tym ciekawa historia.
Mm, tak, cały nasz strój zakonny to my zawdzięczamy kardynałowi, słudze Bożemu, Augustowi Hlondu, który był naszym takim reorganizatorem naszego zgromadzenia. Mamy dzięki, dzięki jego inicjatywie konstytucję zgromadzenia i strój zakonny, który mamy obecnie. Zielone pasy, skąd się wzięły? Hmm. Taka jest historia, że kiedyś, hmm, żeby odróżnić w Rzymie polscy księża, którzy zostali wysłani na studia kościelne na uczelnie papieskie w Rzymie, żeby ich odróżnić narodowość, to nosili zielone pasy. Potem z tego zwyczaju zrezygnowali, to kardynał Hlond pomyślał sobie tak, żeby braci odróżnić od kapłanów, to dam im zielone pasy.
I te zielone pasy trafiły do zgromadzenia.
Mamy do dnia dzisiejszego, tak.
Chciałbym jeszcze brata zapytać o najbliższe plany, bo wspominał pa, brat przed audycją o wyjeździe do Rzymu. Czy ten wyjazd to już bardzo bliska perspektywa?
Bardzo blisko, to już najbliższą sobotę wyjeżdżam do Rzymu. Już jestem sześć lat, prawie sześć lat w Rzymie. Posługuję w papieskim kościelnym Polskim Instytucie w Rzymie, który został założony przez świętego Józefa Sebastiana Pelczara, to mm, arcybiskup przemyski. Nasz dom należy do, kon, do Konferencji Episkopatu Polskiego, jest naszym takim domem formacyjnym. W tym domu mieszkają przede wszystkim księża studenci z Polski, z całej Polski, którzy zostali mm, y, wysłani przez polskich biskupów na studia zagraniczne do Rzymu, na studia kościelne, kończąc albo licencjatem, albo doktoratem.
Rozumiem, że brat cały czas studiuje.
Ja obecnie ja tylko posługuję w Papieskim Instytucie Polskim.
Rozumiem, rozumiem. I na co dzień żyje życiem Watykanu.
Między nimi też.
<laughs> Rozumiem, także, także
Watykan jest mi bliski, mam bardzo blisko, piętnaście minut drogi. Miałem też przyjemność z Ojcem Świętym Franciszkiem spotkać się osobiście. Mam wspaniałe zdjęcia, wspomnienia. Z okazji stulecia naszego Instytutu Polskiego w Rzymie byliśmy zaproszeni jeszcze za pontyfikatu papieża Ojca Świętego Benedykta szesnastego do Pałacu Apostolskiego na prywatną audiencję generalną. I z tej okazji też mam bardzo miłe wspomnienia, takie moje pierwsze spotkanie z Ojcem Świętym Benedyktem szesnastym. Yy,
no to, to muszą być rzeczywiście niesamowite przeżycia.
tak, yy, jeszcze dodam, że przy grobie Ojca Świętego Jana Pawła drugiego w Bazylice Świętego Piotra w Rzymie yy, bracia też posługują na tej mszy świętej w każdy czwartek o siódmej dziesięć.
I tam rozumiem, że masa jest Polaków.
Tak, nawet tutaj z Ciechanowa też wiele pielgrzymi, bardzo mile wspominam ich wizytę. Miałem przyjemność trochę z nimi yy, yy, pozwiedzać Rzym, a, towarzyszyć im przy zwiedzaniu Wiecznego Miasta.
Bracie Marcinie, bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Niestety nie mamy zbyt wiele czasu, ale...
A ja tyle mam do powiedzenia jeszcze.
Ależ to, to proszę bardzo, w takim razie proszę, jeżeli jeszcze możemy ten czas trochę nagiąć, nagiąć, to będziemy go naginać.
<laughs> To chciałem tylko powiedzieć, że nasi bracia y, posługują nie tylko tutaj w, w Warszawie, w katedrze warszawskiej, czy w kurii seminaryjnej, czy w Pałacu Arcybiskupów Warszawskich przy ulicy Miodowej, ale również i w Niemczech, w Trewirze, w katedrze. W Rzymie mamy aż trzy placówki: Kolegium Polskie, Dom Pielgrzyma Jana Pawła drugiego i Instytut Polski. Jak również w Poznaniu, w Gnieźnie, w Wrocławiu, w Łomży, wiele, wielu innych miejscach.
Ach, także wiele bardzo miejsc.
No i jak ktoś zobaczy zakonnika w zielonym pasie, to wiadomo, już będzie wiedział, że to brat serca Jezusowego.
Szczególnie jeżeli słuchał nas dzisiaj, także mam nadzieję, że jeżeli brat będzie do Ciechanowa przyjeżdżał, to zawsze będzie...
Ja co roku odwiedzam, w każde wakacje.
To także zawsze mam nadzieję, że będzie brat zaglądał do naszej redakcji w Ciechanowie i będziemy mogli porozmawiać, a państwo będą mogli posłuchać najnowszych wiadomości, co w Rzymie i co w Watykanie się dzieje. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Bóg zapłać.
Rozmawiałem dzisiaj z bratem Marcinem Mosakowskim, który pochodzi z Ciechanowa, z parafii farnej, przy której mieści się nasze radio. Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.
Gość poranka.